Tak, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to sklep zoologiczny Pirania?
Tak?
Proszę pani, ja mam taką sprawę, bo 2 dni temu kupiłem żółwia dla córki tam na komunie.
Mhm.
I no i tak wczoraj wieczorem tam wchodzę do pokoju, patrzę, no żółw tam normalnie sobie tam śpi.
Tak.
Rano przychodzę do córki, patrzę, żółwia nie ma, sama skorupa została. I no po prostu, no nie wiem, co się stało, czy nie wiem, jakąś może reklamację trzeba zgłosić, czy...
Skorupa?
Proszę?
Jak skorupa została?
No sama skorupa została, żółwia nie ma, nie wiem, tam córka miała może balkon otwarty, może jakoś, nie wiem, uciekł albo, no nie wiem, no nie wiem.
Ale nie rozumiem, jak skorupa została i żółwia nie ma?
No sama skorupa, no ja właśnie też tego nie mogę zrozumieć.
A psa ma pan w domu?
Proszę?
Psa ma pan w domu?
No psa nie mam akurat.
Bo żeby pies, kot mógł zjeść?
Nie, no tam pies raczej do akwarium nie wchodzi mi, no. Znaczy, no gdybym miał, to też by mi chyba nie weszedł, ale psa właśnie nie mam.
Ale jak, no i w ogóle go nie ma w środku?
No właśnie nie ma, no nie wiem. Sama skorupa została tam.
To ja nie wiem, wie pan, no to takie dziwne w ogóle jest.
Balkon był otwarty, no nie wiem, może przez tam uciekł na dwór, nie wiem, tam. No nie wiem, może jakieś...
Nie no, to żółw ze skorupy nie wyjdzie, to prędzej został zjedzony przez jakieś zwierzę.
Nie, no raczej nie, bo tutaj innych zwierząt nie mam w domu. Także nie wiem, no.
Ale skorupka jest pusta w środku?
No pusta, pusta.
No to jak? To jest w ogóle, to jest jakieś niemożliwe.
No właśnie, no nie wiem, może jakieś teraz poszukiwania byśmy zrobili, jakiś tam rysopis czy co? No ja nie wiem. No bo żółw, szkoda żółwia, prawda?
No przecież, ale wie pan, żółw nie wychodzi ze skorupy, o to chodzi, prawda? Bez sensu, że żółw ze skorupy panu nie wyjdzie.
No to... Nie, no jak kupowałem tego żółwia, no to skorupa, no to w środku był, no. No przecież sami...
Ale nie pan pomyśli logicznie, że żółw nie wyjdzie ze skorupy, prawda?
No ja nie wiem, no ja tam się nie znam, ja nie jestem zoologiem, także no nie wiem. No ale no mówię pani, no rano przychodzę, no żółwia nie ma, sama skorupa została.
Nie, to jest żart, proszę pana.
Proszę?
To jest żart, mówię, żółw nie wyjdzie ze skorupy.
No nie, no.
Muszę teraz, przepraszam, będę musiała skończyć, bo muszę obsługiwać klientów, dobrze?
No ale chwileczkę, no proszę pani, no ja nie wiem, no.
Tak? No to, ale to nie na telefon, niech pan przyjdzie do sklepu, prawda? Bo to nie jest na telefon rozmowa.
No to ja pani przyniosę tą skorupę do sklepu i pani pokażę.
Dobrze, dobrze, niech pan przyniesie skorupę do sklepu.
Tak? No dobra.
Do widzenia.
Do widzenia.